Naszych gości z różnych części Europy.
Guests who came from different parts of Europe. Um, I'll start with a um, very basic and the most dramatic and the most strategic dilemma, a European superstate or a Europe of nations.
Zacznę od najważniejszego dylematu, czy mamy mieć europejskie superpaństwo, czy też
That's, this is the, these are the polarities uh, between we um, operate.
Europę państw suwerennych.
Ladies and gentlemen, it's an honor to welcome you to Warsaw.
Z przyjemnością witam Państwa w Europie, w Warszawie, przepraszam.
Uh, I'd like to extend my warm welcome also from uh, President Jarosław Kaczyński, who uh, couldn't be today with us, uh, but he is wholeheartedly um, uh, immersed in, in the whole debate uh, about uh, Europe.
Witam również w imieniu przewodniczącego Jarosława Kaczyńskiego, który nie mógł dzisiaj z nami, ale zajmuje się tę, tą debatą na temat Europy.
We are standing at a crossroads.
Jesteśmy na rozstajach.
Today, there are two models for the development of the European Union.
Przed nami są dwa modele rozwoju Unii Europejskiej.
The first is the move or potential move uh, towards a superstate with its capital in Brussels.
Pierwszy kierunek to potencjalne przejście w stronę superpaństwa ze stolicą w Brukseli.
Second is uh, a Europe of nations.
Drugi kierunek to Europa Narodów.
Some think that this first option may be a continuation of the Roman Empire, when in fact it is the deconstruction of Europe's rich history.
Ta pierwsza opcja może być kontynuacją Cesarstwa Rzymskiego, a tak naprawdę jest to dekonstrukcja bogatej historii Europy.
And the second option is the recognition that the Union is a community of independent states.
Druga opcja to uznanie, że Unia jest wspólnotą niezależnych państw.
This is the concept of a Europe of nations, a Europe that respects the many local differences that exist and at the same time is based on free trade as well as intellectual and cultural exchange.
To jest koncepcja, zgodnie z którą Europa składa się z narodów, Europa szanuje różnice lokalne, a jednocześnie opiera się na wolnym handlu oraz wymianach kulturalnej i gospodarczej.
Now I'm, I'm gonna say a few comments about equity, inclusion, and diversity.
Teraz kilka uwag na temat równości, różnorodności i włączenia.
We all know that the most cherished values in the E U today are equity, inclusion, and diversity.
Wiemy, że to są najważniejsze zasady w Unii Europejskiej.
I tell you something that maybe some of you may find surprising.
Może część z Państwa będzie zaskoczona, że te cechy to są dokładnie te wartości, których my również oczekujemy.
These qualities are exactly what, what we want. We demand equity. The Union is not a feast for the strongest.
Unia to nie jest uczta najsilniejszych.
We all sit at the same table, and every member's voice is equally important, or should be equally important at least.
Oczekujemy równości. Członek każdego, głos każdego członka musi być tak samo ważny przy stole.
Second, we demand inclusion. The Union should be open to every member country.
Po drugie, domagamy się włączenia, inkluzji.
The Union should accept that it is up to states to decide their own internal policy.
Unia powinna być otwarta dla każdego państwa członkowskiego. Unia powinna docenić fakt, uznać fakt, że to państwa decydują o polityce wewnętrznej.
Last but not least, we demand diversity.
I powtórę, domagamy się różnorodności.
Each member state has its own unique culture and laws.
Każde państwo członkowskie ma własną kulturę, własne prawo.
Hundreds of years of history and tradition stand behind us.
Setki lat historii, tradycji e, Nasze narody przeszły zbyt daleko, żeby teraz stać się tylko prowincjami superpaństwa rządzonego z Brukseli.
Our nations have come too far to be reduced now to the districts of Brussels superstate. Some of you might think that this is too strong a notion, definition, but it is not.
Dla Państwa może niektórych będzie to zbyt silnie sformułowany wniosek, ale tak właśnie wyglądają zmiany proponowane w traktatach.
Actually, look at the changes proposed to the treaty, even the changes proposed lastly to the treaty, and this is exactly the end game which is threatening all European nations.
Nawet te, które ostatnio zostały przedstawione, zmierzają w tę stronę. I to jest realne zagrożenie dla wszystkich narodów Europy.
Now let me say a few words about the migration crisis.
Teraz kilka słów na temat kryzysu migracyjnego.
Today we ask, what is the future of Europe?
Dzisiaj pytamy, jaka jest przyszłość Europy?
How can we protect the freedom of member states?
Jak możemy chronić wolność państw członkowskich?
How do we face the migration crisis?
Jak poradzić sobie z kryzysem migracyjnym?
The time to address all those issues is today.
Czas na reagowanie jest teraz.
In a month, in six months, it may be too late.
Za miesiąc, za sześć miesięcy może być za późno.
We can describe the E U's migration policy in a nutshell as passing on the problem to member, to others instead of solving them, or as some are saying, kick the can down the road.
Możemy opisać politykę Unii w dziedzinie migracji jako przekazanie tego problemu innym. Bez rozwiązywania, czyli tak naprawdę przerzucanie gorącego ziemniaka.
Unfortunately, this is what it is all about, passing on to member states the problems that the border states cannot cope with.
O to właśnie chodzi. Chodzi o przekazanie problemów państwom członkowskim, z którymi nie radzą sobie państwa graniczne.
As it happens, Poland is an E U border country as well.
Polska, tak się składa, jest również państwem położonym na granicy zewnętrznej Unii Europejskiej.
We, too, have experienced an onslaught of economic migrants on our bo- eastern border drawn, drawn in by Putin and Lukashenko.
My również doświadczyliśmy takiego nawału migrantów ekonomicznych, których na granicę ściągnęli Putin i Łukaszenka.
And they were all instrumentalized, coming from the Middle East, from Northern Africa, tens of thousands of those.
Byli oni ściągani z Afryki Północnej, Bliskiego Wschodu, dziesiątki tysięcy ludzi wykorzystanych instrumentalnie.
We've built this physical barrier on our border with Belarus, and it proved to be a very effective tool to fend off, to, to block the wave of illegal migration.
Oni próbowali się przedostać przez granicę z Białorusią i stali się skutecznym narzędziem blokowania, przepraszam, stali się skutecznym narzędziem, który musieliśmy zatrzymać na tej granicy.
However, we were aware also that opening the border to these people would mean opening up a powerful new route for people smugglers.
Otwarcie granic dla tych ludzi oznaczałoby otwarcie potężnego szlaku przerzutowego dla handlarzy ludźmi.
So not only that instrument in the hands of Lukashenko and Putin, but also an instrument in people smugglers.
Byłby to instrument nie tylko w rękach Putina i Łukaszenki, ale również instrument dla przemytników ludzi.
This is what is threatening Europe today.
To zagraża Europie.
Opening the borders to illegal immigrants will turn Europe into a highway for smugglers.
Otwarcie granic dla nielegalnych imigrantów oznacza, że Europa będzie autostradą dla przemytników ludzi.
This relocation, the relocation mechanism itself is eminently harmful.
Mechanizm relokacji jest szkodliwy.
Firstly, because instead of a systemic solution to the problem, it creates an incentive for migrants to come to Europe in even greater numbers.
Zamiast rozwiązania systemowego tworzy zachętę dla migrantów do przybywania do Europy jeszcze liczniej.
Secondly, because it treats the migrants themselves, themselves as objects, as things that can be moved from place to place according to the policy of the European Commission.
Po drugie, ponieważ traktuje migrantów jako przedmioty, jako rzeczy, które można przerzucać z miejsca w miejsce zgodnie z polityką Komisji Europejskiej.
Now let me say a few words about the Migration Pact, which was recently adopted, uh, by the Council.
Teraz pozwolą Państwo, że powiem kilka słów o pakcie migracyjnym, który ostatnio został przyjęty przez Radę.
The The Pact on Migration has just been adopted at European level.
Pakt został przyjęty na poziomie europejskim.
Poland expressed its negative opinion to this, but it is too late because Prime Minister Tusk did not block it at the level of E U leaders as I did for months.
Polska przedstawiła negatywną opinię, ale za późno, ponieważ premier Tusk nie zablokował tego paktu na szczycie przywódców Unii, tak jak ja to robiłem miesiącami.
Let me be very blunt. What happened yesterday, the theoretical negation by uh, this government to the Migration Pact has no effect on what is going to happen with the Migration Pact.
Powiem bardzo otwarcie, to co zdarzyło się wczoraj, ta teoretyczna negacja, teoretyczny sprzeciw wobec paktu migracyjnego ze strony tego rządu nie ma znaczenia dla tego, co się zdarzy w przedmiocie tego paktu, bo blokować można było tylko na Radzie Europejskiej.
Because the only moment of blocking this was on the level of the European Council. This is where the leaders, prime ministers and presidents sit together.
Tam przywódcy,
And during the month of June, July, August, September, November, October, November, I was blocking this.
premierzy, prezydenci, przewodniczący siedzą razem, rozmawiają i latem do jesieni blokowałem ten pakt.
The moment the new government started its, um, uh, started its um, uh, governing, they have uh, actually agreed to the Migration Pact in December, silently agreed to the Migration Pact in December.
Kiedy rządy objął nowy rząd, zgodził się tak naprawdę na pakt migracyjny. Stało się to taką milczącą zgodą w grudniu, więc proszę nie dać się wprowadzić w błąd uwagami ze strony tego rządu, które zostały przedstawione w przedmiocie paktu migracyjnego wczoraj.
So, so don't be misled with the yesterday's um, comments made by this government about Migration Pact. So we have to ask, where is Tusk's famed effectiveness in the E U? After all, his party claimed in the election campaign that there would be no agreement to the Migration Pact.
Gdzie zatem jest słynna skuteczność Tuska? Jego partia w kampanii wyborczej obiecywała, że nie będzie zgody na pakt migracyjny, a mamy de facto zgodę.
There is an agreement, de facto agreement on the Migration Pact. Until the December thirteenth last year, I opposed the forced relocation mechanism at every European Council.
Do trzynastego grudnia ubiegłego roku sprzeciwiałem się na każdym spotkaniu Rady Europejskiej przymusowemu relokowaniu migrantów.
My government built coalition in the council form, uh, formations to slow down the process on the harmful mechanism of the Migration Pact.
Mój rząd zbudował koalicję, która spowalniała pracę nad tym szkodliwym mechanizmem.
Among other things, Tusk, Tusk did not block the pro provision obliging Poland to prepare many thousands of places for relocation illegal migrants in centers governed by the Ministry of Interior Administration.
Między innymi Tusk nie zablokował zapisu, który zobowiązywał Polskę do przygotowania tysięcy miejsc dla nielegalnych migrantów w centrach, którymi zarządza Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Despite apparent declarations that my government's position would be upheld, instructions for Polish negotiation, negotiators changed after the thirteenth of December, and we have documents, we have evidence for this.
Pomimo deklaracji, że obecny rząd będzie utrzymywał stanowisko mojego rządu, te instrukcje dla polskich przedstawicieli zmieniły się po trzynastego grudnia i mamy dowody na to.
There were claims that Poland would be exempted from the forced relocation due to accepting millions of U- Ukrainian refugees.
Twierdzono, że Polska będzie wyłączona z mechanizmu przymusowej relokacji w związku z tym, że przyjęła miliony uchodźców z Ukrainy.
There were claims that Poland would be a beneficiary of new funds for migrants.
Twierdzono, że Polska skorzysta z nowych funduszy dla migrantów.
This was not confirmed either by the regulations of the Pact of Migration or by the revision of the E U budget adopted a few days ago.
Tego nie potwierdziły ani zapisy paktu migracyjnego, ani nowelizacja budżetu, która została przyjęta kilka dni temu.
So again, don't be misled by the recent communique made by the Minister for, um, uh, responsible for European matters.
Chodzi o budżet europejski. W związku z tym proszę nie wierzyć w ostatnie komunikaty ministra odpowiedzialnego za sprawy europejskie.
My government would never have consented to such regulations that do not take Poland's interests into account.
Mój rząd nigdy by się nie zgodził na takie przepisy, które nie uwzględniają interesów Polski.
From the very beginning of the migration crisis, the intention of Poland and the V four countries was to protect border security and to control immigration.
Od samego początku kryzysu migracyjnego intencją Polski i krajów Grupy Wyszehradzkiej była ochrona bezpieczeństwa granic i obrona przed nielegalną migracją.
This is still the case today.
Nadal tak jest.
The E U migration policy can only be shaped by unanimity, and its instruments must be voluntary, in line with international conventions.
Polityka migracyjna Unii Europejskiej może być kształtowana wyłącznie w oparciu o jednomyślność, a jej instrumenty muszą mieć charakter dobrowolny zgodnie z konwencjami międzynarodowymi.
It is a critical mistake to give the European Commission full power over the relocation mechanism and the determination of the financial equivalent.
To jest kluczowy błąd, że przekazano Komisji Europejskiej pełną odpowiedzialność za mechanizm relokacji i wyrównania finansowe z tym związane.
What are the financial equivalents in reality? They are a penalty for refusing to accept illegal immigrants.
Jak to wygląda w rzeczywistości? Mówimy tutaj o karach za odmowę przyjęcia nielegalnych migrantów.
You cannot force anyone to adopt European values.
Nie wolno nikogo zmuszać
You cannot force anyone to adopt European values.
do przyjmowania wartości europejskich.
That is why the forced relocation of illegal immigrants will harm Europe.
Dlatego przymusowa migracja nielegalnych migrantów zaszkodzi Europie.
Europe will only be a true home for those who share true European values.
Europa będzie prawdziwym domem tylko dla tych, którzy wierzą w prawdziwe wartości europejskie.
Ladies and gentlemen, Europe is our home.
Szanowni Państwo, Europa jest naszym domem.
At home, above all, we should feel free and safe.
W domu powinniśmy czuć się bezpiecznie, powinniśmy czuć się wolni.
That is what we want.
Tego chcemy.
But we also want an ambitious Europe, a Europe that is at the forefront of the technological and economic race.
Ale jednocześnie chcemy Europy ambitnej. Europy, która jest w awangardzie zmian technologicznych i gospodarczych.
To fight for the highest global stakes, we must fight for Europe's identity.
Chcemy walczyć o najwyższą stawkę na świecie i w związku z tym musimy chronić tożsamość.
Our heritage is great.